Cześć, nazywam się Ania, witam Cię na kanale Jogadom. Dzisiejszą praktykę poświęcimy dobrej dawce energii i obudzeniu naszego ciała. Zaczniemy od pozycji stojących, zrobimy powitania słońca i doenergetyzujemy się dobrą praktyką. Zapraszam Cię na początek maty. Zbliż do siebie stopy albo je połącz. Zamknij na moment oczy. Połóż swoje ręce na brzuchu albo na żebrach po boku. I weź spokojny wdech i spokojny wydech. Weź kilka spokojnych wdechów i wydechów, poczuj swój oddech. I weź wdech, wyciągnij ręce do góry. Złap za jedną rękę, przyciągnij swoje ciało w bok. I wdech, wyciągnij się do góry. I przyciągnij swoje ciało w drugi bok. I wdech się wyciągnij. Wydech. Jeszcze jeden wdech. I wdech. I wdech, wyciągnij ręce do góry. Unieś głowę, spójrz za siebie. I wydech, zginając kolana, wejdź do skłonu w dół. I zegnij kolana, wdech, unieś się do góry, wyciągnij ręce, spójrz za siebie, nadgarstki idą do tyłu. I wydech, skłon w dół. Jeszcze raz wdech, możesz ręce szeroko przenieść nad głowę. I wydech. I jeszcze raz wdech. I wydech. I zostań na moment w tym skłonie, ułóż sobie ręce tak, żeby było Ci wygodnie. Swoimi biodrami pokołysz, tak żeby wydłużyć plecy, rozluźnić ciało. I wdech, unieś głowę. Zegnij nogi w kolanach. Przenieś jedną nogę do tyłu i drugą. Wejdź do pozycji deski. Wydech. I połóż kolano na macie. I suń się w dół. Połóż się na brzuchu, czoło oprzyj o matę. Unieś kolana do góry, stopy dociśnij do maty. Łokcie zbierz do siebie, łopatki połącz. I wdech, unieś głowę do góry. I wydech w dół.
I wdech do góry. I wydech. Jeszcze raz wdech. I wydech. I wdech. I wydech. I wdech, unieś głowę do góry. Odepnij się od rąk, wejdź do klęku podpartego, wydech. Podwiń palce stóp i przejdź do psa z głową w dole. I chwilkę sobie pochodź w psie, porozciągaj boki ciała, porozciągaj się. Biodrami pokołysz delikatnie. I swoimi nogami przejdź do dłoni. Albo jeden duży krok, albo kilka małych kroków. Unieś głowę do góry, wejdź wdech. I skłon w dół, wydech. I wdech. Unieś ręce do góry. Spójrz do góry, jak możesz, połącz dłonie. Odchyl głowę. I wydech. I zrobimy sobie kilka powitań słońca w takim najbardziej prostym wydaniu. Unieś ręce do góry, weź wdech. I wejdź do skłonu w dół, wydech. I unieś tylko swoją głowę, wejdź wdech, jeszcze raz zegnij kolana i przejdź do tyłu. Pozycja deski. Wydech. Zegnij łokcie, połóż się. Napnij swoje nogi, wdech, wejdź do pozycji kobry. I przez klęk podparty wejdź do psa z głową w dole. Spokojny oddech. Jak potrzebujesz, pokołysz biodrami, rozluźnij biodra. I przenieś barki do przodu, nogi przenieś do przodu, przenieś stopy między dłonie, głowę unieś do góry, wejdź wdech. Z wydechem twoja głowa idzie w dół. I wdech, unieś ręce do góry, wyciągnij się, odchyl głowę. I wydech. I jeszcze raz, wyciągnij ręce do góry. Weź wdech, wyciągnij boki ciała. I wydech, przejdź do skłonu w dół. Unieś głowę, wejdź wdech, przejdź do tyłu. Wydech. Możesz położyć kolano na matę, wysuń barki do przodu, zegnij łokcie i zejdź w dół. Napnij swoje nogi. Wdech, pozycja kobry. I klęk podparty. Pies z głową w dole, wydech. Kilka spokojnych wdechów i wydechów.
Jak potrzebujesz, rozluźnij biodra. Głowę puść luźno w dół, poczuj przestrzeń w twojej szyi. Oddychasz przez nos. I powoli barki idą do przodu, stopy przenieś między dłonie, unieś głowę do góry, weź wdech. I czoło do twoich nóg, wydech. I wdech, wyciągnij ręce do góry, wyciągnij się, odchyl głowę. I wydech. I weź wdech, wyciągnij ręce do góry. I wydech, wejdź do skłonu, zegnij kolana jak potrzebujesz, czoło zbliż do nóg. Unieś głowę do góry, weź wdech. Przejdź do tyłu, wydech, pozycja deski. Barki przenieś do przodu jak trzeba, zegnij kolana, połóż je na macie. Łokcie zegnij. I zejdź w dół. I wdech, pozycja kobry. I pies głową w dole. Wydech. Spokojnie poddychaj. Zbliż stopy z tyłu do siebie. Unieś prawą nogę do góry, weź wdech. I z wdechem zginając kolano, przejdź do pozycji deski. Twoje barki są nad nadgarstkami. I wdech do tyłu, wyprostuj nogę. I wydech do przodu. Jeszcze jeden wdech, noga do tyłu. I wydech, prawa noga do przodu i odłóż prawą stopę między dłonie. Lewa noga z tyłu leży, pięta leży. I spokojnie unieś się do góry. Wyciągnij ręce do góry, weź wdech. Noga z przodu zgięta. Jak potrzebujesz z tyłu unieść piętę do góry, to możesz. Zejdź niżej kolanem. I wydech. Ręce połóż na macie. Prawą nogę przenieś do tyłu. Połóż kolana. Przejdź do czaturangi. W dół barkami. I wdech. Możesz spróbować oderwać biodra. Unieść biodra do góry, unieść klatkę piersiową. I przez unoszenie bioder przyjdź do psa z głową w dole. I zbliż do siebie stopy, unieś lewą nogę do góry, weź wdech. I wydech, kolana do klatki, barki do przodu. I wdech, noga do tyłu. I wydech. Jeszcze raz wdech. Wydech. I wdech. I wydech. Nogę przenieś do przodu, połóż między dłońmi. Z tyłu piętę połóż na macie. Unieś ręce do góry, weź wdech. I zostań chwilę.
Jak chcesz, odchyl głowę, niżej trochę kolano z przodu. I wydech, ręce w dół. Lewą nogę przenieś do tyłu. Połóż kolana, zegnij łokcie. I wdech, unieś biodra nad matę, unieś głowę. I pies głową w dole. Wydech. Prawą nogę unieś do góry, weź wdech. Z wydechem przenieś ją do przodu między dłonie. Zostaw zgięte kolano, wdech, unieś ręce do góry. I oderwij z tyłu piętę, zegnij lewe kolano, zegnij łokcie, połącz łopatki. Wydech. Wdech, unieś, wyprostuj nogę z tyłu, unieś ręce. Wydech, połóż ręce na macie. Prawa noga idzie do tyłu, weź wdech. I z wydechem zginając łokcie, kładąc kolana, zejdź w dół. Wdech, pozycja kobry albo psa. Wydech, pies głową w dole. Lewą nogę unieś do góry, weź wdech. Wydech, przenieś ją do przodu. Prawa pięta leży, unieś ręce do góry, weź wdech. I zginając z tyłu kolana, unosząc piętę, wydech, ściągnij łopatki, otwórz klatkę piersiową. Wdech, unieś ręce do góry. I wydech, ręce w dół, lewa noga idzie do tyłu. Jak chcesz, połóż kolano na macie. Zegnij łokcie. Biodra do przodu, nogi napięte, łokcie zegnij, barki do tyłu, wdech. I wydech. Pies głową w dole. Jeszcze raz, prawa noga do góry, wdech. Wydech, przenieś ją do przodu. Wdech, unieś ręce. Wydech, ściągnij łopatki, kolano z tyłu w dół. Wdech, unieś ręce do góry. Wydech, zapleć z tyłu dłonie. Wdech, wyprostuj łokcie. I wydech, zejdź do skłonu w dół, puść głowę, unieś ręce do góry, zaplecione palce. Wdech, ręce ciągną się do góry. I wydech, ręce w dół na matę. Prawa noga do tyłu. Zejdź w dół do pozycji deski. Wdech, pies głową w górze. I wydech, pies głową w dole. Lewa noga do góry, wdech. I wydech do przodu. Unieś ręce do góry, wdech. Zegnij kolano z tyłu, złącz łokcie, wydech. Wdech, unieś ręce do góry, wyprostuj kolano z tyłu. Wydech, zapleć dłonie. Jeszcze jeden wdech. I skłon w dół, wydech.
Wdech, unieś ręce do góry, utrzymaj równowagę. I wydech, ręce w dół. Lewa noga do tyłu. Połóż kolana, zejdź w dół. Wdech, spójrz do góry. I wydech, pies głową w dole. I wdech, prawa noga do tyłu. Wydech do przodu. Wdech, unieś ręce do góry. Wydech, zejdź z tyłu kolanem w dół, ściągnij łopatki. Wdech, unieś ręce do góry. Wydech, zapleć dłonie. Wdech i wydech, skłon. Wdech, unieś ręce do góry. I z wydechem lewa ręka jeździ do tyłu, otwórz biodra, wejdź do wojownika drugiego. Wydech i weź jeszcze jeden wdech. Lewa ręka idzie do tyłu. Wydech, prawa ręka za głowę. I wdech, wróć do wojownika. Zostań na wydech. Skręć z tyłu piętę, unieś ręce do góry. Wdech. I wydech, połóż ręce na macie. Prawa noga do tyłu. Kolana otwórz albo proste nogi. Wydech, chaturanga. Wdech, pies głową w górze, barki otwarte. Wydech, pies głową w dole. Lewą nogę unieś do góry, weź wdech. Wydech, przenieś się do przodu. Wdech, unieś ręce do góry. I wydech. I wdech, ręce do góry. Wydech, zapleć z tyłu dłonie. Jeszcze jeden wdech. I skłon w dół, wydech. Wdech, unieś ręce do góry. I z wydechem prawa ręka idzie do tyłu. Otwórz biodra, spójrz na dłoń z przodu. Weź wdech, prawa ręka idzie do tyłu. I z wydechem lewa ręka za głowę. Wdech, wróć do wojownika. I zostań na wydech. Wdech, skręć z tyłu piętę, unieś ręce do góry. Wydech, ręce w dół. Lewa noga do tyłu, wdech. I wydech, pełna chaturanga albo na kolanach. Wdech, pies głową w górze, barki do tyłu, otwórz klatkę piersiową. I wydech, pies głową w dole. I albo zostań w psie, albo spokojnie wejdź do pozycji dziecka. Chwilkę poddychaj, uspokój swój oddech.
I swoje barki przenieś do przodu, unieś do góry, jeżeli jesteś w psie w pozycji dziecka, wejdź do psa i spokojnie przejdź do przodu, nogami między dłonie, pójdź biodra w dół i wyprostuj nogi. I złap za swoje duże palce stóp. Jak potrzebujesz, zegnij kolana, unieś głowę do góry, wejdź w wdech. I z wydechem wejdź do skłonu w dół. Jak jest ciężko łapać za duże palce, rozluźnić barki, jest czasami łatwiej, jak odłożysz ręce, wnętrze dłoni odkręcisz do sufitu. Głowa luźno opada w dół. Jak zginasz nogi, twój kręgosłup bardziej się rozluźnia. I powoli zacznij unosić się do góry. Unieś swoje ręce do góry, wejdź w wdech. I wydech, przenieś swoje dłonie do tyłu. Palce stóp patrzą, palce dłoni patrzą w stronę bioder. Zegnij nogi w kolana. Stopy połóż na macie. Biodra unieś do góry, wejdź w wdech. Odchyl głowę jak możesz. I zostań przez moment. I z wydechem twoje biodra na stronę dłoni. Usiądź, zegnij nogi w kolanach, unieś stopy do góry, wyciągnij ręce do przodu. Jak chcesz, prostujesz nogi. Jak nie, zostaw zgięte. I zostań na kilka spokojnych wdechów i wydechów. Wytrzymaj jeszcze chwilkę, kolana ściśnij ze sobą. I wydech, ręce połóż z tyłu, stopy na macie i wdech, otwórz klatkę, piersiową, unieś biodra do góry. I zostań na moment. I wydech, biodra w dół. I wdech. Navasana, pozycja łodzi. Chwilkę zostań. Kolana ściskaj ze sobą. Możesz mieć nogi niżej, nie musisz prostować kolan. Kciuki rozluźnij i uśmiechnij się. I ręce do tyłu. Połóż stopy ostatni raz. Wdech, biodra do góry. Odchyl delikatnie głowę, otwórz klatkę piersiową. I wydech, biodra w dół. I połącz ze sobą nogi. Wyciągnij ręce do przodu. Chwilkę pooddychaj.
I wydech, puść nogi w dół, wyprostuj nogi. I zegnij swoją prawą nogę, piętę zbliż jak najbliżej biodra. Jak jest Ci ciężko w tej pozycji, to po prostu zostań, lewą rękę połóż, oprzyj, zostań na lewym biodrze, zahacz dłoń, pozwól biodrom się otwierać. Jak możesz, z wdechem unieś ręce do góry i z wydechem pochyl się do przodu. I wdech, ręce do góry i wydech. Jeszcze raz wdech i wydech. I teraz przenieś swoją prawą rękę do tyłu. Skręć kciuk tak, żeby patrzył w dół. Zobacz, czy możesz zgiąć łokieć i z tyłu złapać swoją lewą rękę. Wdech, unieś klatkę piersiową do góry i opadnij spokojnie w dół, wydech. I wdech, unieś ręce do góry. Unieś prawą nogę do góry i swoją lewą ręką złap zewnętrzną krawędź stopy. I z wydechem prawa ręka idzie do tyłu. Zostań tutaj na moment. Spójrz do tyłu, delikatnie. Prawa noga ciągnie do przodu. I wdech, unieś ręce do góry, zostaw stopę prostą. I prawą nogę przenieś za lewe kolano. Prawą rękę przenieś do tyłu. Lewy łokieć załóż za kolano. Weź wdech i spokojnie wydech. I wdech, wyciągnij się do góry. I wydech, wejdź na moment do skłonu, odpocznij chwilę. I wdech, unieś ręce do góry.
Zegnij swoją lewą nogę i znowu. Jak potrzebujesz tutaj usiąść i otwierać biodra, to zostań. Jak możesz, wyciągnij ręce do góry, wdech i wydech, wyciągnij się do przodu. Swoją lewą rękę skręć kciuk, przenieś rękę do tyłu, prawa ręka też idzie do tyłu i lewa ręka łapie prawą. Jak nie możesz, to po prostu przenieś ręce w ten sposób. I wydech, skłon w dół. I wdech, unieś się do góry, unieś swoją lewą nogę do góry. I wydech, prawą ręką złap za stopę. Lewa ręka idzie do tyłu, spójrz do tyłu. I delikatnie swoją stopą pociągnij do przodu, unieś klatkę piersiową, ściągnij łopatki. Poddychaj przez moment. I wdech, wyciągnij ręce do góry, utrzymaj nogę przez moment. I z wydechem przenieś lewą nogę za prawe kolano. Lewa ręka idzie do tyłu. Prawy łokieć załóż za lewe kolano. Wejdź wdech i wydech się skręć. I spokojnie wdech cię wydłuża. I wydech dokręca. I wdech, wyciągnij ręce do góry. I wydech. I swoje nogi zegnij w kolanach. Swoje ręce połóż na nich. I spokojnie zroluj się parę razy w jedną stronę, tak żeby rozluźnić kręgosłup i biodra. I w drugą stronę. I usiądź na moment. Delikatnie swoją miednicę przenieś do tyłu. Połącz ze sobą dłonie. Jak chcesz, możesz się położyć na macie albo puścić ręce na kolana, zostać przez moment na medytacji. Chwilkę pooddychać, odpocząć, leżąc płasko albo siedząc. A ja tymczasem bardzo Ci dziękuję za praktykę i zapraszam.